Siemka, siemka, witajcie moi drodzy, z tej strony ja. <clears throat> Tym razem Katsu gra, tak? Owszem, po raz trzeci zmieniłam swoją nazwę, ale nie mówmy o tym, przejdźmy po prostu do gry. <clears throat> Jest to gra Monster Boy i Klątwa Królestwa, coś takiego. I jest to gra platformowa, z tego co kojarzę. Jakby, no, już tu trochę próbowałam sobie pograć, no bo wiecie, ogarnąć co jak. Nie jestem dobra w takie gry, podobno momentami jest trudna, ale zobaczymy, ile uda nam się przejść, ile odcinków zrobimy. Także no dobra. To grubo. W tej grze trzeba czytać, więc... No bo dialogi nie są czytane, jakby, więc postaram się je wam poczytać. Czy to był wujek Nabu lecący na beczce? Coś jest nie tak. Lepiej wezmę rzeczy i pójdę za nim. Dobrze. Chodź, niebiesko włosy. O kurde, to rozpitolił chatę, żeby wziąć jeden miecz. Dobra, lecim. Hop. Kurde, widzicie? Ja już nie umiem w to grać, a to jest dopiero początek. Punkt zapisu. Lecim. Tu. Siup, siup. Ła. <laughs> Hej, smoku, cofnij się! Przepraszam, Jean, to ja, twój młodszy brat. Zik? Jakim cudem zmieniłeś się w... coś takiego? Nie uwierzysz, wujek Nabu wyciągnął magiczną różdżkę i przemienił mnie w... I przemienił wszystkich w wiosce. Ha! A zatem nie oszalałem. Właśnie widziałem go lecącego na beczce. Tak, to on lata na beczce królewskiego nektaru, którą zapewne ukradł królowi. Nie jest dobrze, musimy go powstrzymać. Widziałeś, dokąd poleciał? W stronę latarni, tam się spotkamy, dobrze?
Dobra, to lecę, nara, bracie. Pa, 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 pa. A, widziałeś? Tu się zbiera pieniążki, tutaj się kica, hopa, tutaj się beczka i znowu pieniążek. Elegancko, tu kic, kic, kic. Co tu mamy? Czy wiesz, że w przykutnięciu też możesz atakować? Dobra. Czyli tak. I dzięki za kasiorkę. Ło. Hoppa, hoppa, hoppa. Dobra, tu są takie tradycyjne trzy serduszka, jak widzicie. Tu są trzy serduszka życia, jak takim, nie wiem, powiedzmy Mario? Czy czymś tam takim. A te kraby niebezpieczne są po prostu. Patrzcie, jaki... Ała! No i kurde, idź mały kulfonie. Ała, bo już mi serduszko zabrałeś. O nie. Dobra, skaczemy dalej. Hopa. Bo ci przeciwnicy, jak widzicie, oni się pojawiają co jakiś czas. No nie, jaka ze mnie lama totalna, nie? Bez kitu. Hopa. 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 Uwaga. Hopa. <laughs> Jezu, nie wiem, co ja robię tutaj totalnie. O, jest serduszko. Kolejne. Chociaż nie wiem po co, jak mam. Czy to znaczy, że jak teraz kogoś walnę, to że co? Że... Dobra, tam nie mogę i tak iść. Że jakby się nie stracę żyćka? Dobra, wchodzę tu. Tutaj pan chce mi sprzedać buty, ja sobie je kupię. No. Dobra, to zaraz. O, kolejne serduszko. W końcu świeże powietrze. Dziękuję, panie niebieskowłosy. Nic ci nie jest, przykro mi, ale wygląda na to, że mój wujek również ciebie zamienił w potwora. Jakiego potwora? Zobacz, jaki on jest słodki. Że co? Jestem Pepelogo, a nie żaden potwór. Twój wujek to ten zbzikowany latający gość? Kiedy spytałem go o zielonowłosą dziewczynę, której szukam, tylko wrzucił mnie do beczki i zaśmiał się. Muszę ją odnaleźć. Do zobaczenia.
Ała. Ostrożnie, prawie spaliłeś się nas na popiół, ty. Och, tego tu wcześniej nie było. Powiedz mi, że masz tarczę, którą można odbijać ogień. O, nie mam. Daj mi chwilę, znajdę coś, żeby pozbyć się tego stwora. Dobrze. Kupiłeś ciężkie buty? Tak, to może wystarczyć, żeby zbadać, co tam się kryje na dole. Okej. No, nie zgadzam się. Dobra, to ciężkie buty są tu dobre. Hop. O kurde. Lecę. Lecim na Szczecin, jak to mawiają, nie? Jest zielony krabek. Silniejszy. O ty, co mnie plujesz na mnie? Dawaj pieniądze. A, bo ja tutaj tlenu muszę wdychać. Boże drogi. O! Jest tarcza. Wspaniale. Dobra, mamy tarczę. To wracamy. Ła. Ale znowu się pojawił ten niewdzięczny ośmiornic. Meduz. O nie, <laughs> to się stanęło, totalnie nie widzę. Dobra, może tędy wyjdę. O nie, bo <laughs> teraz te buty to nie podskoczę za bardzo. Dobra, zmienione. O nie, jak się napalił na mnie. Ach, no tak. Dobra, mam tu... Ło! <laughs> Nie wiem, jak to się stało totalnie, nie? Dobra, ten nasz główny bohater chyba ma na imię Jean. Więc no jest w sumie... No w sumie jest Jean. <gasps> Co? O, wujaszek! Ale wujaszek jest niedobry. Jeju.
O, ta muzyczka mi przypominała te takie gry z, no, z Pegasusa, wiecie, tak bossy się pojawiały, no te stare platformówki. Dobra robota, ten twój wujek jest naprawdę nieznośny. Mam dla ciebie prezent, wyglądasz mi na kogoś, kto mógłby zrobić z niego dobry użytek. Nie wiem, co to jest. Dzięki. Ale co to jest? No właśnie, co to jest? To oczywiście magiczna trufla ognia. Znalazłem ją na dole beczki, w którym byłem zamknięty. Musisz ją zjeść. Wspaniale. Zjeść? Ale ta trufla wygląda tak uroczo. Patrzcie, ona jest taka smutna, że kazały ją nam zjeść. Wierz mi, one chcą być zjedzone. Właśnie dlatego smakują tak dobrze, jak wyglądają. No właśnie widać, jak bardzo chcą być zjedzone. O nie, ona krzyczy. O, umiejętność. Widzisz, teraz możesz rzucać ogniste zaklęcia. Niestety na Pepe Logo nie działają. Doskonale! Muszę znaleźć więcej tych magicznych trufli. Tak, jak najbardziej. Teraz już cię opuszczę. Gdybyś spotkał dziewczynę z zielonymi włosami, powiedz jej, że wkrótce ją odnajdę. Do widzenia, panie niebieskowłosy. Widzę, że on rozpoznaje ludzi tylko po kolorze włosów. No, obudziły się twoje magiczne moce. Dobra, czyli klikamy w F. Ale mamy jakiś limit używania tych mocy totalnie. Dobra, nie chcę ich marnować. No i nie to chciałam użyć, no. Jeju, jakie piranie. I punkt zapisu elegancko. No dobra, wybaczcie, że ten film jest taki przerywany dzisiaj, ale jednocześnie robię obiad i jednocześnie też po prostu ktoś przyszedł i no jakoś tak wyszło. Dobra, wstawaj, panie Dżin. Uciekamy. Hopa, hop. O, ty! A co z tarczą? Czemu tarcza nie działa? Proszę mi tu działać. Ej, no dobra, zaraz umrę, nie? Bez kitu. No. <laughs> Nie no. Nie wiem, co mam robić totalnie. Mi się odkleiło totalnie. <gasps> Ty wredna mendo, ty społeczna, ty... Dobra, a czy ja mogę ją zabić ogniem, jak to jest ogniowe? Mogę, ty, patrz to. Czyli ja nie muszę nic robić tą tarczą, ona sama odbija. Chyba. A nie, ja tam nie przejdę, więc dupa tam. Siup, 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 siup.
Nie. Panie niebieski. Pieniążek! Matko bosko, pieniążek, wiecie jak to jest z pieniążkiem. Nie, tam nie pójdziemy tak. Musimy iść tu. I teraz tu, albo i nie. No nie, pieniążek. Dobra. Dobra jest. Co ja mam zrobić? Otworzyło się, ale ja mam tam naprawdę iść? Czy ja mam iść gdzieś? Dobra, ale może pójdę tam najpierw. Ty się już odrodziłeś? Ty? Wredny ty? O nie. Skończyła mi się energia. No od czego to zależy w sumie, ta energia? Gdybym ja to jeszcze wiedziała i odkryła. Ale ja nie jestem taka bystra. W grach, oczywiście. No bo wiecie jak jest, nie? Ty, daj mi energię. No, dziękuję, ale to tak za mało. No pieniądz to mnie nie ratuje w tej sytuacji totalnie. No nie, mamo, mamo, ryba mnie zabiła. No właśnie. A to dopiero początek. Ja sobie tu poczekam na tą wredną mędę. No, dziękuję bardzo. Nie no, musicie mi wybaczyć, ale naprawdę to jest... O, teraz pies... <laughs> Psiur, uciekaj. Naprawdę to jest nie do pojęcia, co tu się właśnie wydarzyło. Wydarzyło się tyle, że znowu ktoś przyszedł, znowu ktoś zadzwonił do drzwi. I po prostu, no... Ciężko, ciężko. A! O tyż maciuro! <laughs> Wybaczcie moje słownictwo. Ja tak czasem gadam, wiecie. Co jest, kurde, gdzie? Ło! Jaki jest miniaturowy jesteśmy. Ile pieniędzy. Jakie to śmieszne. Opa, opa. Dobra, jeszcze raz. Hop, hop, hop. Teraz już nie możemy tego zwalić. Nie ma szans. Ta, nie ma szans. Dobra, nieważne, nieważne. Lecim. Ty mały skorpionie raku. Dobra. O! Dzień dobry, co mamy? Kupić za dwa, co? Co to jest? Jak mam to kupić? Nie mogę.
Aha, o to chodzi. Dobra, nieważne. Ja nie należę, jak już mówiłam, do tych bystrych z gier, których trzeba pomyśleć. Ale to nie ma znaczenia i tu się trzeba dobrze bawić po prostu. To jest do panie! Matko Bosko. Czy ja mogę tym pitolnąć? O! No proszę. Aż to miłe zaskoczenie. Miłe, miłe. Mamy zapis. Hopa, hopa, nie macie. Dobra, tam nie wiem, ale chyba może będzie możliwość na dół pójścia. Nie no, pieniążek to musi być tu. Wiecie, no jak potem kupujemy jakieś udoskonalenia, no to dobrze jak zbierać te pieniążki, monetki, goldy. Okej. Au. Co to było? Zaraz, zaraz. Ja tam nie doskoczę przecież. A no właśnie. Potka jakaś, nie wiem do czego, ale jakaś magiczna poteczka. No nie, no czemu? Kurde. Ale się przyczaję na niego w krzakach, patrz to. Pato. Nie. Jestem debilem, jestem debilem, jestem debilem. Nie. Muszę to wyczuć. Raz. Zabiję tą szmatę. Albo i nie. Właśnie siebie zabiliśmy. Odrodziliśmy się w tym samym miejscu. Jakim cudem? Czy my mamy jakieś magiczne zdolności? Wow, wow, ty dziaduwo wredna. Nie będziesz mnie ogniem, no, ogniowała. Ło, tutaj podlatuję. To po co ja się tak ten... Chodź, chodź. Czy ja już to zgubiłam, już tu nie podleci tu? Nie, no jest, dobra. Już się trochę, no nie powiem, obawiałam. O nie, piranie są najgorsze. Dobra, tu chyba możemy podleczyć z tego co widzę. Nie możemy. <laughs> Sorki. Za biedni jesteśmy. Nie, nie dla biedaków. Wujek! Wujku, ty... O, jest i brachol. Zaczekaj! Wujek, Nabu jest w środku. Lepiej uważajmy, bo po drodze sprowadził rozmaite potwory. Mówiłem ci, że on oszalał. Dobra, wujeczek. Tam jest!
Czego chcecie, chłopcy? Jeżeli przyszliście po moją różdżkę, zapomnijcie o niej. Gul, gul. Co? Myślę, że już najwyższa pora, żebyś nam ją oddał. Narobiłeś wystarczająco dużo kłopotów. A tak w ogóle, to gdzie ją znalazłeś? Nie wiesz, nie wasz zasmarkany interes. Pożałujecie, że poszliście za mną. Ale najpierw... Gul, gr, już nic nie ma. Muszę mieć więcej królewskiego nektaru. Jeżeli nie chcecie zobaczyć mojej prawdziwej mocy, trzymajcie się ode mnie z daleka. <laughs> Co jest? Nie. Ha! Ta różdżka to poważna sprawa. Oj. Czy to jakiś dinozaur? Nie, to mama oktopus. Olbrzymia kałamarnica. O nie, jak ja mam tu coś... Dobra. O nie, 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 nie. Nie. O Jezu, to jest... Ja nie wiem, co tu się dzieje totalnie, nie? Bez kitu. A, no już nie żyje. Dobra, my to od początku, czy musimy to po prostu przeklikać? Chyba. A mogę pominąć to? No dobrze, no to super. Au! Jezu, ten śluz mnie pokonuje. O Jezu, nie wiem, co mam tutaj. <laughs> Nie wiem, co się tu dzieje totalnie. Ło! No, to jest zbyt trudne. No, nie zacinaj mi się.
Co tu się dzieje? Pani ośmiornica się wściekła. O nie. Jest. A ja zapomniałam, że ja mogę ich przecież... O nie. Aha. Umieram, umieram. Daj serduszko, proszę. Nie, tak blisko, tak daleko. A, matko, bo ja zapominam cały czas. A. Muszę to rozgryźć, nie? Że ten... No to, żem rozgryzła. A nie, no dobrze, mam ten... Spadaj, dziadu wredny. Wow, moja dupa. A, serduszko. Kur! Widzicie to wy to? Ło.
Au! To mnie wykończy. Ła! Jest, udało się! Wreszcie, ale pieniążków, ale pieniążków, serduszko i wszystko, ale bogactwo po prostu. Teraz mnie stać na eliksir życia. Co ty robisz, wujek? Ty... Ła. Czemu jestem świnką? A nie. Co jest? Biedny świnek. Jak trafiłem do kanałów? Niuch, niuch. Ach, zmieniłem się w świnię! I do tego jednooką! Jestem teraz za gruby, żeby korzystać ze zbroi i sprzętu. <clears throat> Ale zapach. On jest cudowny. Przynajmniej dzięki węchowi będę mógł się stąd wydostać. Dobrze, moi drodzy. Tutaj kończymy naszą przygodę dzisiejszą. Zobaczymy, czy będziemy nagrywać dalej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I że moje czytanie jako takie, wiecie, trochę dubbingowe, chociaż ciężko nazwać to dubbingiem, prześmiewcze trochę takie. No, mam nadzieję, że wam się to będzie podobać i że wam się to podobało i dzięki za oglądanie. See ya!